Witajcie! W tym odcinku będzie to odcinek łączony dla dnia trzeciego i czwartego, ponieważ indywidualnie niezbyt wiele się działo, przebywałem głównie w Cabarete na plaży, więc w tym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć trochę ogólnie o tym wyjeździe. Natomiast wideo i zdjęcia, które będziecie widzieć, są to moje eksperymenty z robieniem slow-mo, lataniem dronem i tym podobne. Zatem podczas tego wyjazdu naszą bazą pobytową jest Cabarete. Jest to kurort, można powiedzieć, dla surferów na północy Dominikany. Jest tutaj jedna z najsławniejszych na świecie plaż dla surferów, co widzieliście już w sumie w pierwszym odcinku, a teraz zobaczcie jeszcze trochę więcej. Pobyt w hotelu dla surferów jest całkiem ciekawy, ponieważ poznaje się tutaj dużo ludzi, którzy nie są takimi typowymi turystami, mają inne podejście do tego, po co tutaj są. Za dnia latają na kajtach, długo śpią, bary plażowe są nastawione dla surferów, też niekoniecznie na turystów. Jest ogromna różnica, jeśli chodzi o bary plażowe, ponieważ wchodzisz do baru, pijesz drinki, korzystasz z leżaków, korzystasz z łóżek, nikt ciebie nie kasuje ekstra kasy. Jak tylko prosimy do części turystycznej, za każdy leżak, parasol, wszystko ekstra, ekstra się płaci. Więc jest takie inne poczucie tego przebywania na plaży dla surferów i my czujemy się trochę, przynajmniej ja czuję się takim po prostu turystą, który nie jest surferem, a korzysta z tego, jak tutaj jest inaczej i ciekawie. Przy okazji dowiedziałem się też, że właściciele większości biznesów na Dominikanie ogólnie to są obcokrajowcy i nie jest inaczej, jeśli chodzi o beach bary czy o szkoły kajtowe. To są w większości obcokrajowcy, którzy otworzyli własne biznesy i zatrudniają Dominikańczyków, dają im pracę. Przy okazji miałem możliwość poznania osób, które mieszkają na stałe na Dominikanie, obcokrajowcy. Była to ciekawa możliwość zdobycia perspektywy na to, jak to jest mieszkać w takim miejscu jak Dominikana, gdzie cały rok jest słońce, plaża, ocean i po prostu atmosfera jest kompletnie inna niż mieszkanie w Europie, gdzie czasami jest fajnie latem, a czasami zimą jest mrocznie, zwłaszcza dla osób, które lubią, które są jak ja, ciepłolubne. Dzisiaj, czyli dnia czwartego, mieliśmy dłuższe wyjście plażą do Cabarete, do tej części bardziej turystycznej, gdzie, jak mówiłem, za wszystko trzeba było zapłacić. Poczuliśmy się jak turyści w miejscu turystycznym, sprzedawcy sprzedający wszystkiego rodzaju duperele, czekolady, bransoletki, płatne leżaki, płatne daszki, po prostu typowe, turystyczne, ale byliśmy tam celem poplażowania z dala od surferów, żeby się można było w spokoju wykąpać.
Wynajęliśmy samochód, żeby się udać na wyprawę i żebym mógł Wam pokazać pozostałą część Dominikany, co nie jest plażą dla surferów. Oraz dzisiaj z rana pogoda była taka, jak większość osób obiecywała, czyli nie wiało. Mniej więcej do godziny 10 wiatru nie było prawie w ogóle. Odpaliłem drona, polatałem. Sami zobaczycie efekty tego latania. Dziękuję Wam. To był dzień trzeci i czwarty. Zapraszam do kolejne odcinki.